Jestem wynikiem wieków małżeństw między krewnymi. Syn króla Filipa czwartego i jego siostrzenicy Marianny Austriaczki. Ich związek nie był z miłości, lecz z potrzeby utrzymania władzy. Miałem odziedziczyć potężne imperium hiszpańskie. Ojciec zmarł, gdy nie miałem nawet czterech lat. Od tego momentu rządzili za mnie matka, ministrowie i kościół. Do piątego roku życia prawie nie mówiłem, nie chodziłem, bez pomocy. Ciągle chorowałem. Moja szczęka, ta słynna habsburska, była tak zdeformowana, że nie mogłem normalnie mówić ani jeść. Mój język nie mieścił się w ustach. Nauczyciele się starali, ale ledwo nauczyłem się czytać i pisać. Spośród moich szesnastu pradziadków tylko sześciu było różnymi osobami. To się nazywało polityką dynastyczną. My nazywaliśmy to czystością krwi. Chcieliśmy, by władza pozostała w rękach Habsburgów i zapłaciliśmy za to cenę. Byłem żonaty dwa razy. Najpierw z francuską księżniczką Marią Ludwiką. Bała się mnie i zmarła w wieku zaledwie dwudziestu sześciu lat. Potem z Marią Anną. I ten związek pozostał bezdzietny. Byłem bezpłodny. Leczono mnie wszystkim, co oferował siedemnasty wiek. Rtęcią, lewatywami, modlitwami. Papież wysłał egzorcyzmatora. Mnisi próbowali wypędzić demony, ale demon nie był we mnie. On był w decyzjach podjętych długo przed moim narodzeniem. Zmarłem w wieku trzydziestu ośmiu lat. Nie zostawiłem potomków. Ze mną zakończyła się hiszpańska linia Habsburgów i rozpoczęła się wojna o sukcesję hiszpańską. Jestem Karol drugi, ostatni Habsburg Hiszpanii.